Panie Jezu. Chcemy teraz jak ten Bartymeusz zawołać: Jezusie, Synu Dawida, ulituj się nade mną, abym przejrzał. Poślij swego ducha do naszych serc, byśmy zobaczyli to, co chcesz nam powiedzieć, usłyszeli to i wykonali to, i byśmy zobaczyli stan naszej duszy, abyśmy dostrzegli Twoją wolę i Ciebie w drugim człowieku. Duchu Święty, daj nam łaskę przyjęcia tego słowa z miłością i wypełnienia go. A Ty, Maria, ochraniaj nas i to słowo niech będzie żywe i skuteczne. Usiądźmy sobie. Moi drodzy, mamy kolejną księgę, którą rozpoczynamy czytać. Zakończyliśmy w Lectio Continua tak zwaną Księgę Mądrości, a teraz przechodzimy do Księgi Machabejskiej. Może kilka faktów i charakterystyki tej księgi, ponieważ nie jest to zwyczajna księga. Co to jest za księga? Księga opisuje dramatyczne dla narodu żydowskiego czasy, które miały miejsce pomiędzy wstąpieniem na tron Antiocha IV Epifanesa, co było w 175 roku przed narodzeniem Jezusa, a śmiercią arcykapłana Szymona w 135 roku przed narodzeniem Jezusa. Więc odcinek czasowy 175 do 135 przed Chrystusem. Księga została napisana w języku hebrajskim, ale zachowała się tylko w tłumaczeniu greckim. I co ciekawego, nie ma jej w żydowskim kanonie ksiąg, czyli zbiorze ksiąg świętych. Jak to było? Może taka krótka charakterystyka, co się działo. Po niewoli babilońskiej, w czasie niewoli babilońskiej, cały czas i po Izrael nazywał siebie ludem Bożym, ale stanowił pewną odizolowaną wspólnotę religijną, która żyła w totalnej izolacji od innych narodów. Można byłoby to tak porównać do czegoś takim, co nazywamy gettem. I w Syrii wtedy panowała dynastia Seleucydów i pod jej panowaniem znalazła się Palestyna. I teraz ta dynastia Seleucydów prowadziła politykę hellenizacyjną, narzucając kulturę i język grecki. To jest tworzenie, bo to było imperium oczywiście, duże, więc chcieli wszystko ujednolicić, więc po prostu wprowadzić chcieli i język, i religię, i kulturę grecką. I teraz Żydzi wtedy byli podzieleni na dwa ugrupowania, podobnie jak w Polsce można taki główny podział poprowadzić, nawet można linię taką przez Polskę pociągnąć. Pamiętacie ileś lat temu, jak mówiono, że dobrze byłoby, żeby jedni rządzili w tej połowie, drudzy w tamtej. Żydzi podzielili się na dwa ugrupowania. Jedni z nich chcieli wyjść z tego getta i chcieli bardzo, aby przyjąć tą hellenizację, tylko tą wiarę i kulturę grecką. Natomiast druga część tego społeczeństwa była bardzo wierna religii jahwistycznej i wszystko, co pogańskie, było dla nich okropnością. Nie mogli tego przyjąć.
A więc jedni tworzyli tak zwany judaizm otwarty, czyli co, chcieli dostosować się do tego, co chcą im narzucić, a tamci byli wierni Panu Bogu i wypełniali przepisy prawa. I szczyt tej hellenizacji, tej działania nastąpił za rządów panowania, za czasów panowania Antiocha IV Epifanesa, a więc od 175 roku przed narodzeniem Jezusa, który dekretem nakazał porzucenie ojczystych obyczajów. Wprowadził dekret i nie wolno było wierzyć w nic innego, tylko w bogów greckich. Zakazał obrzezania, zakazał zachowywania szabatów, nakazał niszczenie ksiąg prawa. A w świątyni w Jerozolimie, na miejscu najświętszym, najważniejszym tam, nie no, najważniejszym, bo wtedy nie było już Arki Przymierza, w miejscu ołtarza całopalenia wybudowano ohydę spustoszenia, jak słyszeliśmy, czyli to był posąg Zeusa Olimpijskiego i ołtarz grecki. I dokładnie 25 grudnia 168 roku przed narodzeniem Jezusa zaczęto, odprawiono, złożono ofiarę ku czci Jezusa i zbezczeszczono ołtarz pański, składając na nim ofiarę ze świni. To było coś okropnego, to było rzecz przerażająca. I co się dzieje? Ci ludzie, którzy z tego, wiecie, ugrupowania otwartego udali się do króla Epifanesa, prosząc go o to, aby zrobił porządek, aby wprowadził na siłę. To właśnie i tak też się stało. Niektórzy ludzie byli bardzo z tego powodu zadowoleni, odeszli od Pana Boga zupełnie, totalnie. I na koniec bardzo mocne słowa. Na koniec tego fragmentu. Wielki gniew Boży zaciążył nad Izraelem. To było straszne. Bardzo wielki gniew Boży zawisł nad Izraelem. Dlaczego? Moi drodzy, przyszła próba wiary. Ich wiara została zaatakowana pod groźbą śmierci, czyli zabronione to wszystko było pod groźbą śmierci. I co? I byli tacy, którzy się poddali z lęku, ze strachu, ale też byli tacy Żydzi, którzy powiedzieli nie, my się na to nigdy nie zgodzimy. I nie będę mówił, co było dalej, ponieważ będziemy mieć przez kolejne dni będziemy mieli kolejne fragmenty tejże Księgi Machabejskiej. Mocna księga, niesamowita księga, pokazująca nam bardzo ważną rzecz, że wiara w Boga jest prześladowana. W przypadku Żydów było prześladowanie religii żydowskiej, nie mogli tego znieść poganie i również dzisiaj zauważmy, czy nie mamy analogicznej sytuacji.
Unia Europejska i Organizacja Narodów Zjednoczonych chce wykorzenić Jezusa. Szef globalistów, pan Klaus Schwab, powiedział, że Jezusa trzeba wyeliminować, zlikwidować chrześcijaństwo i totalnie zmienić periodyzację dziejów. Zamiast przed Chrystusem i po Chrystusie, bo tak dzielimy historię świata, będzie teraz nowy podział przed COVID-em i po COVID-zie. To zamierzają zrobić. Nie wiadomo, czy Księga Pisma Świętego nie znajdzie się na indeksie ksiąg zakazanych. Kochani, nie wiemy, co będą robić. W każdym razie widzimy dokładną analogię. W czym? W prześladowaniu i dokładną analogię w postawach ludzi. Byli tacy, którym to pasowało nawet jak najbardziej. Dlaczego by nie mieli być podobni do innych narodów, więc posyłali dzieci do gimnazjów greckich, gdzie były straszne rzeczy się działy. Zresztą możecie sobie poczytać różne komentarze, co tam robiono. Dalej, oczywiście to było miejsce grzechu. Dalej, no, chcieli też żyć zupełnie bez Pana Boga. Odrzucili totalnie Pana Boga, ale była garstka ludzi wiernych, o których dowiemy się w kolejnych fragmentach, jak będziemy czytać, a jeżeli ktoś nie da rady przeczytać, polecam, nie będzie przez kolejne dni na mszy świętej, bo nie będzie miał takiej możliwości. Polecam, aby sobie przeczytać tę księgę na przykład dzisiaj wieczorem, zamiast czegoś innego, zamiast posiedzieć na internecie, czy tam popatrzeć na jakieś portale społecznościowe, warto przeczytać tę księgę. Jest niesamowita. I Ewangelia dzisiejsza mówi nam o człowieku, który był pod Jerychem i był człowiekiem niewidomym i żebrał, czyli był zdany na łaskę ludzi totalnie. Żył z tego, co mu ludzie dali. Wtedy nie było żadnej opieki społecznej, wtedy nie było żadnych rent, emerytur, nie było nic. Państwo totalnie się nie opiekowało nikim, więc jak ktoś mu rzucił jakiś pieniążek, to miał coś zjeść. I tak jego wegetacja wyglądała, no bo trudno powiedzieć, żeby to życie było życiem, to była raczej wegetacja. I czekanie, kiedy to życie się skończy, kiedy w końcu umrze i będzie spokój, miał on i wszyscy inni. I nagle on się dowiaduje, bo coś się dzieje, jakiś szum, a wiemy, że ludzie, którzy nie widzą, mają doskonały słuch. Zobaczył, dowiedział się, powiedziano mu, że Jezus z Nazaretu przechodzi. I wtedy on zaczął krzyczeć głośno. To są bardzo ważne słowa. Jezusie, Synu Dawida, ulituj się nade mną. Moi drodzy, zdanie, które ma największą moc prośby do Jezusa. Jezusie, Synu Dawida, czyli Mesjaszu, ulituj się nade mną. Tu nie ma żadnego zbędnego słowa. Słowo wiary, zaufania w Jezusa. Oczywiście krzyczał głośno, więc ci, co szli na przodzie tłumu, nastawali, żeby umilkł. On jeszcze głośniej krzyczał. W końcu Jezus usłyszał, przystanął i kazał go przyprowadzić do siebie. No to wzięto go prawdopodobnie, przyprowadzono do Jezusa.
I Jezus co robi? Czy od razu go uzdrawia? Nie. Pyta go, co chcesz, abym ci uczynił? Co chcesz? A on mówi, abym przejrzał. Jezus powiedział, przejrzyj, twoja wiara cię uzdrowiła. Kochani, jeżeli prosimy o coś Pana Jezusa, to musimy prosić konkretnie, o konkretną rzecz. I pamiętaj, jeżeli będziesz prosił o coś, dostaniesz tak, jak prosisz. Dostaniesz, bo On powiedział, proście, a otrzymacie. Natychmiast przejrzał i szedł za nim, wielbiąc Boga. Także cały lud to widział i oddał chwałę Bogu. To jest, kochani, pierwsza rzecz, ale można również mieć wzrok, czyli widzieć oczami, ale nie widzieć tego, co się powinno widzieć. I tutaj, moi drodzy, co się okazało? Pamiętamy, jak Pan Jezus umarł i zmartwychwstał. Uczniowie Go zdradzili, odeszli wszyscy od Niego. I było tak, że w drodze do Emaus spotkali Go. Ale ich oczy, jak mówi ewangelista, były niejako na uwięzi. Oni szli, oni widzieli drogę, widzieli ludzi, ale nie wiedzieli, że idzie z nimi Jezus. I w jakim momencie otworzyły im się oczy? Kiedy poznali Go przy łamaniu chleba. Było niby oczy jakby na uwięzi, tak że Go nie poznali. Czyli mieli oczy i nie widzieli, mieli zdrowe oczy i nie widzieli. Moi drodzy, i my również możemy mieć zdrowe oczy, a nie widzieć działania Bożego w naszym życiu. Nie widzieć Bożego planu wobec nas, nie widzieć stanu naszej duszy, nie wiedzieć, co mamy czynić. Dlatego prośmy dzisiaj Pana, aby dał nam oczy takie, jak powinniśmy mieć, byśmy widzieli to, co mamy widzieć. Niekoniecznie wszystko. Żebyśmy nie widzieli tego, co nie powinniśmy widzieć i nie patrzyli tam na takie rzeczy, których nie powinniśmy widzieć. I tutaj ojcowie duchowni mówią nam o umartwianiu wzroku, ale widzieli. Czyli tak jak dzisiejsza patronka święta Elżbieta Węgierska, widzieli potrzebujących, czyli mieli wyobraźnię miłosierdzia, dostrzegali potrzeby innych i widzieli to, czego Pan Jezus od nas oczekuje. I o to się módlmy i niech tak się stanie. Amen. A teraz powstańmy i przedstawmy.